Cześć! Ostatnio bardzo często pojawia się pytanie, szczególnie nasiliło się w czasach pandemii, jak być asertywnym w kontakcie z klientem. Okazało się bowiem, że w czasie pandemii klienci dają sobie prawo do większych wymagań, ale również nacisków, takich wzmożonych negocjacji cenowych, bo wiedzą, że jest trudna sytuacja, że firmy walczą o przetrwanie, że walczą o każdego klienta, że jest masa wyprzedaży, przecen i sytuacji, w których dostawcy są gotowi układać się z klientem. W związku z tym bardzo często przedsiębiorcy i sprzedawcy zauważają, że jest pewna nierównowaga w tej relacji i w związku z tym pojawia się pytanie, jak w tych relacjach być bardziej asertywnym. I kiedy myślę sobie o tej sytuacji, to pierwsza rzecz, która pojawia mi się w głowie, to to, w jaki sposób my w ogóle do tej relacji podchodzimy. Jak wygląda relacja dostawca-klient? Przez bardzo długi okres pokutowało takie przekonanie, że klient nasz pan. Więc jeżeli klient nasz pan, to ja kim jestem jako dostawca? I tutaj przychodzi mi analogia do bajki pod tytułem Gumisie, gdzie jest księciunio i Toadie podnóżek. I bardzo często widzę, że sprzedawcy, dostawcy albo pracownicy z obsługi klienta ustawiają się wobec klienta właśnie w tej pozycji. Klient wymaga, a my jesteśmy po to, żeby spełniać jego zachcianki. Ale chcę powiedzieć, że ta sytuacja nie powoduje nic dobrego, bo doprowadza do momentu, że ty sam, nie szanując siebie i pozwalając przekraczać określone granice, powodujesz, że klient też ma na to pozwolenie, patrząc, że ty absolutnie nie stawiasz granic. W związku z tym, co można z tym zrobić? Po pierwsze, zmieńmy sobie mentalnie przekonanie z hasła klient nasz pan na klient nasz partner. Bo przecież ten twój klient, on też chce być w dobrej relacji z tobą. On też na poziomie podświadomym wie, że jeżeli ty nie będziesz się czuł dobrze w tej relacji, to nie będziesz grał do jego bramki. Ale to ty jesteś odpowiedzialny za to, żeby te relacje ustawić. Więc pierwszy punkt, ustaw się w relacji klient nasz partner, a nie klient nasz pan. No a jeżeli partner, to partnerzy zazwyczaj mają jakąś umowę. I to jest moja druga rekomendacja. Stwórz z klientem kontrakt, określ zasady waszej współpracy, być może komunikacji i oznacz te granice, które dla ciebie są nieprzekraczalne.
Bo klient wychodzi ze swoją potrzebą i to jest zupełnie naturalne i on nie będzie zastanawiał się, na jakich zasadach ma z Tobą współpracować, żeby Tobie było dobrze. On w tej relacji w naturalny sposób dba o siebie. W związku z tym Ty jako partner, jako druga strona tej partnerskiej relacji, zadbaj również o siebie i powiedz, na jakich zasadach, na jakich warunkach jesteś gotowy z tym klientem realizować kontrakt, obsługiwać go i z nim współpracować. Ta sytuacja doprowadzi do momentu, kiedy za każdym razem, kiedy się pojawi coś trudnego, widzisz, że ta sytuacja zmierza do jakiejś niekomfortowej albo konfliktowej sytuacji, zawsze możesz odwołać się do tego kontraktu i to jest narzędzie, które nie musi powodować emocji, które nie musi powodować konsekwencji. Problem pojawia się wtedy, kiedy tego kontraktu nie ma, bo my nie wiemy, jak zwrócić klientowi uwagę. W związku z tym pozwalamy sobie być w takiej niekomfortowej sytuacji przez dłuższy czas. Emocje idą w górę i zazwyczaj jesteśmy w sytuacji, kiedy już naprawdę jesteśmy u kresu wytrzymałości, a Ty dobrze wiesz, że jak jesteś u kresu wytrzymałości, to ta sytuacja nie przyniesie tej relacji nic dobrego. Więc ja bez kontraktu z klientami nie wyruszam w podróż z nimi nigdzie, bo wiem, że wtedy, kiedy przyjdą burze, kiedy przyjdą trudne sytuacje, a tego nie jesteś w stanie przewidzieć, kiedy one się pojawią, ja w takich sytuacjach po prostu odwołuję się do kontraktu i mogę dalej budować partnerską relację na partnerskich zasadach. Natomiast życie jest życiem i mimo tego, że być może na początku jesteście zakontraktowani i że teoretycznie wszystko jest wiadomo, może dojść do sytuacji, kiedy pojawią się sytuacje w kontrakcie nieprzewidziane albo takie, które po prostu budują emocje, które powodują właśnie dyskomfort i zachwianie poczucia równowagi w tej relacji. No i tutaj wchodzi klasyka, czyli komunikacja. Jeżeli jesteś z nim w dobrej relacji, jeżeli masz z nim kontrakt, to na tej zasadzie zapewne zakontraktowałeś się, że w sytuacjach, w których nie czujecie się dobrze, możecie sobie o tym w przyjaznej atmosferze porozmawiać. Zachęcam Cię do tego, żeby taki punkt pojawił się w tym Waszym kontrakcie, żebyś miał przestrzeń, ale też mentalną gotowość do tego, żeby o tym z klientem porozmawiać i wyjaśnić sytuację i na nowo się zakontraktować. Bo pamiętaj, że kontrakt to nie jest coś, co jest raz zapisane i zmieniać tego nie można. To jest tak zwany żyjący dokument, który może być uzupełniany, modyfikowany w zależności od tego, jak wygląda Wasza współpraca, ale jest zawsze takim elementem, na który obydwie strony muszą się zgodzić.
No i czwarta rzecz. Bądź z tym klientem w kontakcie i zadbaj o to, że czuje się zaopiekowany i że on czuje, że te rzeczy, na które Ty się z nimi umówiłeś, że zostaną dostarczone. Bo jeżeli tak nie będzie, to nie dziw się, że klient będzie stawał w sytuacji czy w pozycji konfrontacyjnej. Więc asertywność w relacjach z klientem nie polega na tym, że jesteś z nim w wiecznej konfrontacji, ale przede wszystkim, że w tej relacji traktujesz siebie i drugą stronę po partnersku i dbasz o to, żeby dwie strony dokładnie tak się czuły. Życzę Ci powodzenia w budowaniu partnerskich relacji z klientem, bo tylko taka relacja może zaprowadzić Was naprawdę daleko.